Cześć kochani. Miałam już nie ryczeć, ale właśnie Ania z White House zrobiła mi niespodziankę i przysłała kuriera, więc yy, to są łzy radości, że są tacy ludzie i myślą o mnie. Jest mi bardzo miło, Ania, jesteś... Jesteś... Mm. Jak cię spotkam, to cię wycis- wyściskam. Jesteś kochana i ci dziękuję bardzo, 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 bo przemiła niespodzianka. Trochę koloru tutaj e, nabierze ta moja sala i te, ten pobyt w szpitalu. Pięknie ci dziękuję, jesteś cudowna. Wiecie, dlaczego się cieszę? <laughs> Wychodzę jutro. Aaa, ale zajebiście, Jezu święty, masakra, nie wierzę w to, po prostu nie wierzę w to. Już nawet nie jem śniadania, słuchajcie tu. <laughs> Nie żartuję, siostra jedzie właśnie do mnie, więc zaraz pójdziemy do kantyny coś sobie zjeść, ale ja pitole, słuchajcie, jutro wracam do domu. Do moich dzieci. Zajebiście. Cieszę się na maksa, kuźwa. O Boże święty, po prostu aż z tego, z tej okazji mam włosy. Masakra. Cieszę się na maksa, na maksa, po prostu już dzisiaj się chyba spakuję. <laughs> I chyba dzisiaj nie będę spała, bo tutaj nocki są najgorsze, więc po prostu będę siedzieć i czekać, aż będzie jutro.